Minister spraw wewnętrznych i administracji pan Mariusz Kamiński. Bardzo proszę, panie ministrze.
Panie Marszałku, szanowny Wysoka Izbo, szanowny panie pośle zadający pytanie. Cieszę się pana troską o wizerunek polskiej policji, o poczucie bezpieczeństwa naszych obywateli, ale wydaje mi się, panie pośle, że nieco pan jest oderwany od rzeczywistości. Ja przedstawię ubiegłoroczne badania opinii publicznej, co roku prowadzone na znaczącej próbie naszych obywateli przez CBOS. Otóż muszę pana bardzo rozczarować, panie pośle. Policja jest w ścisłej czołówce najlepiej ocenianych instytucji publicznych w naszym kraju. 68% obywateli dobrze ocenia pracę policji. Najwyższe oceny ma Wojsko Polskie, to jest 73%. Dla porównania Sejm 25%, Senat 30%. Mam jeszcze jedną liczbę, która pokazuje, że polska policja jest doceniana i zwykły polski obywatel czuje się bezpiecznie w naszym kraju. Otóż w ubiegłym roku również CBOS pytał Polaków, czy czuje się bezpieczny w miejscu swojego zamieszkania. Tak, panie pośle, 96% pytanych odpowiedziało tak, czuję się bezpieczny w miejscu swojego zamieszkania i to jest miara sukcesu polskiej policji. Polska jest i będzie bezpiecznym krajem, a polska policja jest szanowana przez zwykłych obywateli. Mówił pan, panie pośle, że policja polska chroni władzę. Nie, policja polska chroni wszystkich. Nie chcę panu zarzucać wprost hipokryzji, bo zależy mi na pewnej kulturze dyskusji o tematach bezpieczeństwa. Ale to lider pana ugrupowania dwukrotnie do mnie zwracał się z prośbą o ochronę, bo czuł się zagrożony. I dostał tę ochronę, panie pośle, nie tylko od SOP-u, ale również od polskiej policji. Nie przeszkadzajmy sobie nawzajem. Od polskiej policji. Więc lider pana ugrupowania uważa polską policję i państwo polskie za instytucje, które są w stanie szefowi opozycji, za którego uważa się Donald Tusk, zapewnić bezpieczeństwo i zapewnimy bezpieczeństwo. Moim celem jest to, żeby nigdy takie sytuacje jak z Markiem Rosiakiem zamordowanym w biurze poselskim PiS-u przez niejakiego Ryszarda Cybę nie powtórzyły się. Żeby nie powtórzyła się nigdy taka sprawa jak z Pawłem Adamowiczem.
I to jest też cel działania polskiej policji. Ale pan posunął się tutaj w tej wypowiedzi do insynuacji, że komendant główny polskiej policji złamał prawo, że jego brat będzie bezkarny. Więc odpowiadam panu. Odpowiadam panu. Sprawa tak zwanego granatnika została w pełni wyjaśniona ze stroną ukraińską. Wszystkie okoliczności tej sprawy są jasne, wyjaśnione i podane do publicznej wiadomości. Informuję pana i państwa, że 28 grudnia, tuż pod koniec ubiegłego roku, świętej pamięci Denys Monastyrski, minister spraw wewnętrznych Ukrainy, przyjechał specjalnie w tej sprawie do Warszawy. Spotkał się ze mną i z komendantem Szymczykiem. Wyraził ubolewanie z powodu tego incydentu. Publicznie w komunikacie, który wydaliśmy razem, jest zdanie o pomyłkowym przekazaniu tego prezentu. Więc ta sprawa jest jasna. Sprawa brata. To policja, szanowny panie pośle, wykryła tę sprawę. To policja zebrała dowody w tej sprawie. To policja polska kierowana przez komendanta głównego policji generała Szymczyka skierowała te dowody do prokuratury i to policja zatrzymała tego podejrzanego i jego wspólników. Prokuratura złożyła wniosek o tymczasowe aresztowanie i to sąd podjął decyzję o tym, żeby nie było tymczasowego aresztowania, uzasadniając to sytuacją osobistą podejrzanego i jego najbliższych, ale nie brata, tylko żony, która jest ciężko chora onkologicznie, która jest po ciężkiej operacji onkologicznej, po chemioterapii i wychowują dwójkę niepełnoletnich dzieci. Tak to uzasadnił sąd. Tak to uzasadnił sąd. I chcę powiedzieć panu i opinii publicznej, że ten podejrzany, wobec którego dowody zgromadziła policja, poniesie surowe konsekwencje. Będzie proces, on będzie odpowiadał z wolnej stopy w wyniku tej decyzji sądu, ale poniesie surowe konsekwencje, bo materiał jest bardzo poważny. I chcę jasno powiedzieć, że to, co robicie wokół komendanta głównego policji, to jest próba politycznego linczu na człowieku. Na człowieku, którego chcecie zniszczyć i pozbawić godności. I to w imię swoich interesów politycznych. Nie róbcie tego. To jest sprawa bezpieczeństwa kraju, spójności działania służb odpowiedzialnych w tak trudnych czasach za bezpieczeństwo. Bawcie się za słowa. Jeżeli chodzi o sprawę pruszkowską, do której pan nawiązał, funkcjonariusz, który dopuścił się najprawdopodobniej ekscesu, jest wobec niego wszczęte postępowanie dyscyplinarne i prokuratorskie i poniesie wszelkie konsekwencje, jeśli dopuścił się złamania prawa. I tak będzie za każdym razem.
Pałkarze wobec kobiet.
Panie pośle, proszę nie używać takich słów wobec policjantów. To są słowa obraźliwe i niegodne tego, żeby poseł na Sejm tak mówił o policjantach.
Panie pośle Nitras, nie ma pan teraz głosu.
Policja chroni wszystkich obywateli, niezależnie od poglądów, jakie głoszą, i będzie chroniła wszystkich obywateli.
Za chwilę będzie pan zadawał pytanie.
Będzie chroniła. Miarą tego jest tylko to, żeby zgromadzenia były legalne i żeby umożliwić innym obywatelom głoszenie swoich poglądów. Będą chronione również wasze wiece, jeśli będzie taka potrzeba, jeśli będziecie o to występowali, na pewno będziecie chronieni, macie prawo.
Dziękuję, panie ministrze.
Tak jak wszystkie parady równości organizowane w całej Polsce są chronione przez polską policję, a w jednym dramatycznym wypadku, kiedy osoba niezrównoważona emocjonalnie, chora, nożem chciała zaatakować uczestników, została zatrzymana, a ja funkcjonariuszom, którzy zatrzymali tego nożownika, dałem bardzo wysokie nagrody finansowe za to, że nie dopuścili do tragedii.
Dziękuję, panie ministrze. Panie ministrze. Dodatkowe pytanie zadaje pan poseł.
I tak.